Idziemy do domu, tak? Do domciu? Tak, tak. Ja wiem, że dzisiaj niedziela handlowa, ale do Biedronki nie idziemy, chodź. Idziemy. Do domciu. Gajcia, chodź. <laughs> Pan ci chce zdjęcie zrobić, bo jesteś piękny. <laughs> No nie wchodzimy do sklepu, nie wchodzimy. Ja wiem, że niedziela handlowa. Ja wiem. Idziemy. Chodź. Jerry, Gajcia. No wy wiecie, gdzie jest dom. To co, mogę was zostawić, tak sami pójdziecie? Dacie sobie radę już? Jesteście duzi. <laughs> Nie no, idę z wami. Bez przesady. A ty zaglądasz jeszcze, a ty zaglądać musisz do Biedronki zawsze. Ty po prostu kochasz ten sklep. <laughs> Tak, i te sklepiki też, bo to twój zoologiczny. Tak? No tak, zoologiczny trzeba sprawdzić. Czy otwarty. Nie, Jerry dzisiaj zamknięte, niestety. No tak. Optyk też zamknięty, Jerry.